Masz fazę na morsowanie? Oglądaj dalej. Witaj na balticbhp.pl. Jestem Paweł, a w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Ci niesamowity produkt, który świetnie sprawdzi się w takiej aktywności, jakim jest morsowanie. Jak wiecie, ci, którzy mnie obserwują na Facebooku, wiedzą, że mam niezłą zajawkę na kąpiele zimowe, ale ja nie używam takich gadżetów jak czapki, rękawiczki czy buciki, ale jeżeli Ty wchodzisz do wody i czujesz, że potrzebujesz czapki, czapka marki Snickers będzie idealnym rozwiązaniem dla Ciebie. 50% akryl i 50% wełna, jeżeli chodzi o skład. Kolory do wyboru. Ja dzisiaj wziąłem zielony, bo zielony bardzo mi się podoba. Jak wiecie, podczas wszelkich aktywności na świeżym powietrzu i morsowaniu czy zanurzaniu się w zimnej wodzie bardzo ważne jest to, żeby za dużo tego ciepła nie uciekło, więc kiedy nakryjecie sobie głowę ciepłą czapką Snickersa Fisherman, jesteście nie dość, że dobrze chronieni, to jeszcze macie plus 5 punktów do świetnego wyglądu. Co ważne w czapce, jeden rozmiar dostępna w czterech, tak mi się wydaje, w czterech kolorach. No i oczywiście świetny napis Snickers Workwear na przodzie. Ci wszyscy, którzy już poczuli się namówieni, zapraszam pod ten link. Klikając w ten link przenosicie się od razu do sklepu balticbhp.pl, w którym możecie zakupić tą czapkę z szybką dostawą. Do wyboru macie InPost i DPD. Z mojej strony to już wszystko. Życzę bezpiecznych kąpieli. Trzymajcie się. Cześć!